Wiesz, co musimy zrobić?
Need to do?
Co?
Check to see if the damn beer's ready.
Sprawdzić, czy piwo gotowe.
It looks good.
Wygląda dobrze.
Whoa, that's good and bitter.
Jest gorzkie, czyli gotowe.
Start getting her in there.
Yeah, can't get out till we get in there, can Today's gonna be a big day.
Trzeba się za nie wziąć. To będzie wielki dzień.
Cecil Love. I bet you he's waking up early this morning knowing we in here running this mash.
Cecil Love pewnie obudził się w skowronkach, bo wie, że będziemy pędzić.
We got this mash bill of Cecil Love's in. It's done worked off.
Mamy zacier Cecila Love'a.
It smells so good. It tastes so good.
Pięknie pachnie i smakuje.
All right, y'all. I cannot wait to see what we got.
Nie mogę się doczekać, co nam wyjdzie.
Mm.
Mmm.
<laughs> You know, been a long time.
Długo cię nie było, ale chyba nie
I bet you nobody's got any of this liquor
Hell no.
zapomniałeś naszego alkoholu.
Sure smells good.
Pewnie, że nie, ładnie pachnie.
It does good. We got a cap, y'all.
Nakładamy czapę.
This may not be one of the most badass stills we've ever set up, but it's got soul in it.
To nie jest nasz najwspanialszy destylator, ale ma duszę i tradycję.
It's got heritage behind it.
Nie jest najpiękniejszy, ale o nas zadba.
Just 'cause she ain't the prettiest still don't mean she ain't gonna take care of us.
I can smell it over here, Henry.
Czuję ten zapach.
There it comes.
Leci.
I was coming already?
Już?
Yeah.
She's running good.
Ładny strumień.
This.
God, that smells
Pięknie pachnie.
Well, don't hog it to yourself.
Nie jesteś sam.
I'm dying to taste it.
Też chcę spróbować.
good.
I mean, what I smell and what I taste, it tastes damn good, but we gotta proof this baby down.
Pachnie i smakuje świetnie. Trzeba go rozcieńczyć, bo jest piekielnie mocny.
That's strong as hell right there.
Down, it's got some flavor to it.
Żeby poczuć smak.
It tastes good. It's got a great smell to it.
Smakuje i pachnie jak dobry alkohol, ale teraz się okaże, czy wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli.
We never got good liquor. Now the true story's gonna come out. Is it gonna turn out what we want it to be? Pull about half of that in there, Josh, for real.
Dolej trochę wody, Josh.
Oh, whoa, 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 whoa. Hold on.
Powoli.
Oh yeah, I think you got something there now.
Starczy. O tak, coś z tego będzie.
Got a nice bead on it.
Dobra piana.
Damn good bead.
I better leave a little high bead on than cut it too low.
Lepiej zostawić za mocny niż przesadzić z rozcieńczaniem.
Damn, that's good.
Ale dobry, idealny, strzał w
Perfect. <laughs>
I think it's a home run.
dziesiątkę.
I love this. This liquor, it brings back so many memories.
Ten trunek przywołuje masę wspomnień.
My dad used to sit around the kitchen table and drink coffee laces made out of Cecil's liquor.
Mój tata lubił pić kawę z bimbrem Cecila. Nazywał to kawą z prądem, ale było w niej więcej prądu niż kawy.
He called it coffee lace. It was more liquor in it than it was coffee. You smell it, the aroma all over our kitchen.
Cała kuchnia nią pachniała.
I'll never forget those days.
Nigdy tego nie zapomnę.
And to think, man, they took this stuff and bartered with it.
Używali tego bimbru jako waluty.
That's exactly right. His daddy paid for the whole farm with this mash bill right here.
Jego tata zapłacił nim za całą farmę.
There's so much heritage here.
Ma długą tradycję.
And to be able to do what we've done, it is such an honor.
To dla nas zaszczyt, że możemy go pędzić.
And I hope that wherever these old timers are, the ones that are alive, even the ones that's dead, maybe looking down on us, they're going to look at us and say, yeah, Henry, Josh, Kenny, y'all did a good job.
Mam nadzieję, że staruszkowie patrzą na nas z góry i mówią, że Henry, Josh i Kenny zrobili dobrą robotę.
Ooh-wee.
Ale super.
Sweet.